W wolnym czasie na S D M gram w piłkę, no niestety nie udało mi się zapisać na warsztaty, no i nie stworzyliśmy drużyny, ale i tak ksiądz się nie czepia, że sobie tutaj kopiemy, na luzie sobie po troszkę drzew się ucięło, ale no jest pompa, no i o żonglereczki czy coś tam i sobie gramy cały czas.
My się bawimy tak na ogół i dziękuję, tyle. I gramy, w, przepraszam jeszcze, gramy w piłkę, bawimy się, gramy i tylko tyle. Jest moc.
W wolnym czasie uczestniczę w warsztatach i no, się, spotykam się ze znajomymi, których poznałem na przykład w zeszłym roku.
W wolnym czasie na S D M-ie, w wolnym czasie na S D M-ie poznaję nowych ludzi, rozmawiamy, śmiejemy się, bawimy.
Wracam do namiotu, mam tam napoje, no to piję, a tak to przechadzam się po miejscu, czasem do sklepu i tyle. <laughs> Leży telefon do jakiejś ładnej dziewczyny. I to wszystko.
Na S D M nie ma wolnego czasu, plan jest tak świetnie skonstruowany, że naprawdę nie, nie potrafimy się tutaj nudzić.
Ja robię to co zwykle, czyli nic.
Piję kawę i wszystko dobrze.
W wolnym czasie bawię się z kolegami, chodzę do, na boisko, gram w piłkę.
W wolnym czasie na S D M gram w siatkówkę, ogółem chodzę tutaj po Pliszczynie, bo jestem w okolicy i ogółem na S D M-ach jest fajnie, można się odnaleźć i naprawdę, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości w wiary w Boga, to może się nawrócić.
Wolny czas na S D M-ie spędzam na przykład na udziale w warsztatach, czy to tanecznych, czy to warsztatach śpiewu. Ewentualnie, jeśli jest bardziej męczący dzień, to po prostu zostaję w namiocie i odpoczywam.
W wolnym czasie na S D M-ie lubię rozmawiać z ludźmi, e, śmiać się, grać w karty z nimi, kopać piłkę i po prostu być sobą razem z nimi.
Zasadniczo nie mam wolnego czasu. Cały czas spędzam przed komputerem albo robiąc zdjęcia, także przykro mi.